To dziś w mojej głowie gdzieś spokój mój. Czy to tylko film, który leci znów? Reżyser woła, graj nam w tej chwili. Scena błyszczy w świetle, nasz świat jest. Czy aktorzy zagrają tak jak należy? Czy scena zadrży od śmiechu i łez? W mojej głowie tłumy już się zbierają, aplauz na koniec serca oddają. Co dziś w mojej głowie, jaki leci film? Czy świat się kręci wciąż, czy zatrzymał się? Czy reżyser zadowolony z gry aktorskiej? Czy to epickie dzieło, czy tylko sen? Za kulisami szeptem wielkie plany, każdy z nas ma rolę na życia scenie. Czy fantazja z rzeczywistością przeplata się? Czy to jawa, czy sen? Czy życie lepszą sztukę nam dostarcza? Muzyka gra w tle, a my tańczymy na ekranie. Serce życiem pulsuje, film się snuje snu, uściski trzyma, a my wędrujemy wspomnienia, rzekę piszemy. Co się w mojej głowie, jaki leci film? Czy świat się kręci wciąż, czy zatrzymał się? Czy reżyser zadowolony z gry aktorskiej? Czy to epickie dzieło, czy tylko sen? Czy to dobre kino, czy po prostu kłam? Codziennie stawiam te pytanie, na się nie patrzę na nie. Czy gram rolę pierwszoplanową? Czy to mój statystyczny czas? Czy jestem na fali? Czy gram w ekstraklasie życia? Czy gram w ekstraklasie życia? Czy to epickie dzieło, czy tylko sen? Zadowiją w ekstraklasie życia. Czy snuję się w normalności? Czy mój film ekspresją jest? Czy nudnym dramatem? Kto scenarzystą jest? Ja czy on, kto kręci tymi trybami? Czy to ja nim jestem? Reżyserem, scenarzystą i bohaterem dobry show zrobiłem. Jestem zadowolony z mojego filmu. Codziennie to powtarzam, że pięknie się rozwija. Codziennie jeden odcinek w kinie mym. Gram na full, full, jestem sobą na full, to ja. Muzyka gra w tle, a my tańczymy. Na ekranie serce życiem pulsuje. Film życie za snu, uściski trzyma, a my wędruje. Muzyka gra w tle, a my tańczymy. Na ekranie serce życiem pulsuje. Film się snuje w snu, uściski trzyma, a my wędrujemy. Król, jestem sobą na full, to ja.
Czy ja się znajduję? Jak na tłumy sen? Czy walka, czy spokojny sen? Gdzie ja się znajduję? W jakim kinie? W jakiej produkcji?
Czy to sensacja, czy bardziej komedia moje życie jest? W jakim filmie gram? Czy jestem łowcą, czy łowionym? Czy to dobre kino, czy po prostu chłam? Codziennie stawiam te pytanie, na wprost siebie patrzę na nie. Czy gram rolę pierwszoplanową? Czy to mój statystyczas? Czy jestem na fali? Czy gram w ekstraklasie życia? Czy snuję się i gram, czy jest? Czy gram w filmie gram? Czy gram w epickie dzieło? Czy tylko sen? Czy dziś w mojej głowie, gdzie jest spokój mój? Czy to tylko film, który leci znów? Reżyser woła, graj nam w tej chwili, scena błyszczy w świetle, nasz świat jest. Czy aktorzy zagrają tak, jak należy? Czy scena zadrży od śmiechu i łez? W mojej głowie tłumy już się zbierają, aplauz na koniec z serca oddają. Co dziś w mojej głowie, jaki leci film? Czy świat się kręci wciąż, czy zatrzymał się? Czy reżyser zadowolony z gry aktorskiej? Czy to epickie dzieło, czy tylko sen? Za kulisami szeptem wielkie plany, każdy z nas ma rolę na życia scenie. Czy fantazja z rzeczywistością przeplata się? Czy to jawa, czy sen? Czy życie lepszą sztukę nam dostarcza? Muzyka gra w tle, a my tańczymy. Na ekranie serce życiem pulsuje. Film się snuje, w snu uściski trzyma, a my wędrujemy, wspomnienia rzekę piszemy. Czy co dziś w mojej głowie, jaki leci film? Czy świat się kręci wciąż, czy zatrzymał się? Czy reżyser zadowolony z gry aktorskiej? Czy to epickie dzieło, czy tylko sen? Co dziś w mojej głowie, jaki leci film? Czy świat się kręci wciąż, czy zatrzymał się? Czy reżyser zadowolony z gry aktorskiej? Czy to epickie dzieło, czy tylko sen? Łowcą czy łowionym? Czy to dobre kino, czy po prostu chłam?
Codziennie stawiam te pytanie, na wprost siebie patrzę na nie. Czy gram rolę pierwszoplanową, czy to mój statysty czas? Czy jestem na fali, czy gram w ekstraklasie życia, czy snuję się w normalności? Czy mój film ekspresją jest, czy nudnym dramatem, a kto scenarzystą jest? Ja czy on, kto kręci tymi trybami? Czy to ja nim jestem reżyserem, scenarzystą i bohaterem? Dobry show zrobiłem, jestem zadowolony z mojego filmu. Codziennie to powtarzam, że pięknie się rozwija. Codziennie jeden odcinek w kinie mym. Gram na full, full, jestem sobą na full. To ja. To ja. To ja. Muzyka gra w tle, a my tańczymy. Na ekranie serce życiem pulsuje. Film się snuje w snu, uściski trzyma, a my wędrujemy, wspomnienia rzekę piszemy.